Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Farming Simulator 22. Dzisiaj mam zamiar skosić pszenicę na polu, które akurat było zasiane. Gram na mapie Elm Creek i zaczynamy. Na razie myślę, że będę ciągnął sieczkę, bo pokosy słomy na razie mi się nie opłaca, bo to trzeba było kupić prasę lub przyczepę samozbierającą. Możecie napisać w komentarzu, czy chcecie, żebym powiększał pola, czy żeby zostawały w takim stanie, jak pierwotnie na mapie są. Włączyłem wszystkie opcje, że wymaga wapna, wymaga zaorania, kamienie, tylko wyłączyłem niszczenie upraw poprzez przejechanie ich. Przepraszam też za te szumy, bo ja nie wiem, czy uda mi się je wyciszyć. Jeżeli są, to przepraszam, ale jeszcze nie wszystko ogarniam. Przepraszam też za te spadki FPS, ale no niestety taki sprzęt mam. Nowością w Farmingu Simulator 22 jest to, że mamy sezony, czyli coś, co było jako mod do 19, 17. Mamy sezony, które i można ustawić, czy ile dni trwa dany miesiąc. Mamy 12 miesięcy i określone daty siewu, na przykład soi, słonecznika, rzepaku oraz zbierania.
Dzisiaj, tak jak mówię, mam zamiar skosić to pole. I na razie to tyle będzie w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę do góry. Może tak dwie łapki, będzie kolejny odcinek. Na pewno chciałbym na tej serii uprawę winogron pokazać i sam przetestować, bo za bardzo nie miałem okazji. Tak samo jak oliwki i sorgo, nową uprawę, taką jak na polach się sieje normalnie, tylko że no odrobinę inaczej się ją zbiera. Też pokażę, jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek. Jeżeli by powstał ten kolejny odcinek, to możemy pokultywować na polu obok albo zaorać, bo też wymaga orki. To pole, tamto pole przede mną i to pole obok gospodarstwa. Zaraz będziemy kończyć, zbiorę to. Bo miałem jeszcze zamiar sprzedać jeden ciągnik, który, bo mi niepotrzebne są trzy ciągniki na gospodarstwie, więc sprzedam jeden. Będą zawsze pieniądze na inne maszyny. Ruszę. Zawsze warto wszystko zbierać, będzie więcej pieniędzy na nowe maszyny. A, dobra, przejadę jeszcze raz najwyżej. Trochę tak mi się za bardzo nie udało tego ściąć. Pierwszą hodowlą, którą będę chciał rozpocząć, to będzie hodowla kur. Oraz postawię ule. W tym farmingu są również znajdźki, które będę mógł poszukać. I na przykład 10 odcinków i 10 rodzajów znajdziek, bo jest 10 rodzajów znajdziek na tej mapie. Na drugiej mapie Hout Bay Run.
Francuska mapa, to tam można zbierać 20 kaset, z tego co pamiętam, i za 50 tysięcy jest jedna kaseta, także milion można zdobyć maksymalnie. Podczepiamy Masseya i przyczepę. A na tej mapie są zabawki i jest 10 rodzajów właśnie tych zabawek. W każdym rodzaju jest po 10 sztuk. Pszenica. Pszenicę właśnie pokażę teraz ceny, bo tu można jeszcze wahania cen i w każdym miesiącu inna jest cena. Zależy od jakiej uprawy, inne jest wahanie cen w danym miesiącu. Pszenica najwyższa jest w styczniu, także w styczniu będzie wywóz pszenicy z silosu. I w tym farmingu można także zaprogramować pracownika, aby na przykład sobie pojechał i wywiózł z silosu właśnie zboże. Włączymy ten do tego dobra. Teraz kombajn. Przestawię w inne miejsce. Dobra. Pojedziemy sprzedać, bo ten John Deere ogólnie niepotrzebny jest jak na razie. Zostawimy jednego John Deere'a, czyli tego. I sprzedamy. Po prostu tego sprzedamy i będziemy mieli pieniądze na zakup nowego kultywatora, ponieważ ten... Albo dobra, najpierw w tym sobie porobimy w następnym odcinku, jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek, a najwyżej zaś się pomyśli o jakimś innym. Odsunę. Obciążnika raczej nie będę sprzedawał.
Do tej pracy użyjemy Maseja do kultywowania i pojedę sprzedać tego John Deere'a w sklepie. Na pewno pierwszą rzeczą, jaką będę chciał zakupić, jest szklarnia i wóz do wody, żeby po prostu przewozić wodę, bo w szklarni potrzeba wody, bo jest bardzo opłacalna, dlatego szybko można się wzbogacić. W szklarni można uprawiać pomidory, truskawki i sałatę. Są trzy rodzaje szklarni, duża, mała i średnia, i właśnie tą dużą będę chciał zakupić. Ale myślę, że to już będzie na jakiś inny odcinek. W sklepie jak patrzyłem, to tego John Deere'a będę w stanie sprzedać za no prawie 100 tysięcy, także bardzo, bardzo wysoko. Ponieważ nie jest jeszcze zużyty, jakby był już zużyty, to bym trochę taniej go odsprzedał. Tutaj się sprzedaje. Pokażę na mapie, gdzie to jest. Dobra. Tu jest nasze gospodarstwo, a tu jest sklep. Nawet ikonka jest. Także sprzedajemy 95 tysięcy i pójdę w zakup, bo na następny odcinek przygotować pług Agromasz. Chciałbym kupić ten pług, ponieważ jest on dosyć duży jak na początek i szybko będzie praca nim szła, a trzy pola trzeba zaorać, ponieważ wymagają orki i po orce nie wychodzą chwasty, także podwójne, myślę, zaleta. No i zakupiony. Możemy po niego przyjechać Masejem od razu. Odstawię przyczepę.
Podczepię obciążnik. I pojedziemy po kół. Myślę, że zaczniemy sobie od tego pola tutaj. Napiszcie, czy chcielibyście, do którego ciągnika chcielibyście tur, konsolę, żeby po prostu móc ładować jakieś palety, worki, baloty, czy po prostu chcecie jakąś małą ładowarkę do przewozu palet. Bo mi się najbardziej widzi Massey właśnie z konsolą do ładowacza, ale John Deere też by był w sam raz. No tak. Ruch właśnie bardzo szybki jest. Samochody szybciej jeżdżą niż w Farmingu 19 czy innych farmingach. Dlatego łatwo jest o takie zderzenia, jeżeli się nie uważa tak jak ja. Złożymy sobie pług. Nie wiem, czy ten Massey da radę, bo nie testowałem tego, ale raczej powinien dać radę, bo gdy gram samemu na swoim prywatnym save'ie, to daje radę ogólnie. Jeżeli nie da rady, to po prostu John Deere'em będę orał, a Masseyem wtedy siał.
Za dużo żniw nie było, jak na pierwszy raz, ale następne żniwa, które będą, to już bardziej, trochę dłużej potrwają. Także myślę, że w tym miejscu będziemy mogli zakończyć odcinek. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się spodobało, dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Raz żegnam się z Wami, do zobaczenia. Cześć.